Siema.
Siema.
Jak tam?
Dobrze, dobrze, Żuri.
Dobrze, w końcu wracamy. Siema, Klaudia.
Siema, Żuri.
Wariacie, pokaż się.
Cześć, cześć, Kajtuś. Co tam?
Dobrze.
Jest fajnie?
No. Pogoda piękna.
Dużo ludzi się kupuje fantazy.
Ludzie? Słucham? Mnie?
Dużo ludzi się fantazy kupuje.
Śmieszne.
To źle.
No nie, no dobrze chyba.
Nie, no źle.
A drogi, ej,
Dlaczego? Że presja?
Nie, nie wiem, co to
drogi jest?
No jest dobrą opcją na to, żeby zrobić duże punkty za nie najwyższą cenę.
jest.
Ile kosztuje? 50 koła?
Hello Stefan, we are before your first game for Warta.
Hello.
How do you feel about that?
I feel good.
Yeah, how do you feel about Grodzisk returning here?
Yeah, nice. We have nice facility here. Everything is good. So
And what do you think, what will be the score of today's game?
2-0 for us.
2-0 for us, and you talked to one of the guys from Raków.
Yes, I played with him in Wisla, so I know him.
Good memories.
Yes.
Okay, good luck then. I co my tutaj mamy? Skarb kibica.
Tak, tak. Specjalna przesyłka. Do tego pana, co tam idzie w czarnym.
Pójdę po niego. Dobra. No, dzięki. Cześć. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Cześć.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Nie ma sprawy.
Jak się znosi te niskie temperatury? Pan zimowy bardziej czy letni?
Letni, ale nie ma co narzekać. O tej porze styczeń mamy. Może być gorzej.
Jeszcze okienko otwarte.
Może być gorzej. Drzwi otwarte, okienko.
Ja bluzę zbiorę, tak!
Dobra.
Koniec pierwszej części spotkania. Warta Poznań prowadzi 1-0 po bramce Jana Grzesika w 26 minucie.
Dawid Nowak, Marcin Oleksy, Kacper Przekwas, Bartosz Skrzypek, Leszek Szwed, Oktawian Wiśniowski, Jakub Tomaszewski, Mateusz Warakomski i uwaga, po raz pierwszy, tego jeszcze w Polsce nie było, w sekcji futbolu mamy też dwie kobiety, Monika Kukla i Aleksandra Matczak. Obie będą oczywiście w Gorzowie do rozgrywek i będą występować w Ekstraklasie A w futbolu. To pierwszy w historii polski piłkarz, który został nominowany do prestiżowej nagrody FIFA Puskás Award, przyznawanej strzelcom najpiękniejszych goli. Jak się czujesz, stając obok kogoś takiego jak Robert Lewandowski, no może sięgnąć też po nagrodę, której jemu akurat nigdy się nie udało zdobyć?
Czuję się dobrze z tym. Myślę, że to jest zasługa tutaj nas wszystkich, że ta nominacja nastąpiła. Czy cieszę się, że po Lewandowskim? Nie, cieszę się, że to jestem ja. No, <laughs> taka jest, no, tak jest.
No to prawda, w końcu każdy idzie swoją ścieżką. I teraz uważajcie, wszyscy kibice Warty Poznań, jest nas tutaj dzisiaj sporo, więc wasz głos może się liczyć. Głosowanie odbywa się na stronie FIFA i potrwa do 3 lutego. Wystarczy wejść na stronę FIFA, odszukać odpowiednią zakładkę, która nazywa się FIFA Puskás Award i tam oddać swój głos na Marcina Oleksego, który kandyduje do zdobywcy najładniejszej bramki zdobytej przewrotką w meczu ze Stalą Rzeszów. Jeszcze jedno pytanie, mamy 1-0 dla Zielonych po pierwszej połowie. Jakie są wasze wrażenia?
Na tą chwilę dobre, fajny meczyk. Gdzieś ta brameczka chyba, wydaje mi się, że już ustawiła mecz i tak się skończy.
Ale czekamy na fajne emocje.
Czekamy na emocje w drugiej połowie, czekamy też na emocje w Ekstraklasie futbolu. Dziękuję wszystkim. Gorąco wspierajmy Zielonych. Warta to nie tylko piłka nożna mężczyzn, to także sekcja futbolu, wiele innych sekcji. Klub, który bardzo szeroko stawia na sport.
6. Warta Poznań zachowuje miano niepokonanej.